Witam, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy robić challenge od 50 zł do koski. Czy wyjdzie? Zobaczymy. Jesteśmy na stronce oczywiście g4skins. Tutaj sobie to sprzedamy, nie wiem, co to jest, ale dokładnie to od 48,64 będzie ten challenge. Tutaj kotek buszuje, przepraszam za dźwięki w tle, ale mam małego kotka świeżo co go wziąłem ze wsi i po prostu jest mały i buszuje. Dobra, chuj z tym. Pierw sobie zagramy za gemiki. Oczywiście jeszcze przypomnę na start. Wpisujemy kodzik Sweezy7. Dzięki temu oczywiście, proszę Państwa, będziecie mieli 2,10 na start i skrzynkę Milspec. Także w sumie to otwórzmy sobie na start taką skrzynkę Milspec. Milspec. To byście dostali. Sprawdźmy, co byście dostali. Oczywiście jest to UMP 45 za 84 grosze, więc już byście mieli prawie 3 zł, ale dobra, mniejsza z tym. My rozpoczniemy sobie od wydania tych gemików, które mamy. Gdzie tutaj były te gemcase'iki? Mamy 2, 3, no 2400 prawie. To otwórzmy sobie taką jedną. Zobaczymy, co tutaj nam wyleci. Oj, Chopuś, Chopper, to jest chyba w miarę... No to był najdroższy w sumie skin, co nam wyleciał, chyba tak mi się wydaje. Tak, najdroższy. I jak ten kotek tam buszuje, naprawdę przepraszam za dźwięki w tle. Zostało nam jeszcze 309, to na nic nas nie stać, także pominiemy to. No i teraz chyba jakieś bitewki, tak? Bo jak wiecie, ja lubię bitewki. Tutaj o, zaka za 36 jest fajna. Sprawdźmy tylko, kurde, coś to ta stronka mi dzisiaj, że tak powiem, troszeczkę laguje, aczkolwiek nie wiem czemu. Dobra, mamy pierwszą bitewkę, coś trafiliśmy, ile jest wart 2 złote, no to nie za bardzo. No i tutaj nas deklasuje, kurwa, oponent. Ale sprawdźmy czarma, oj, kurwa, no tutaj też, ale dwie bomby przed nami. Sprawdźmy, co komu wypadnie, no i tutaj ziomuś nas, kurwa, zdemolował. Tutaj kamperki i niestety już zostało nam tylko 18 zł. Więc trzeba się trochę tym pobawić balansem, bo no raczej nie chcemy kończyć tego tak szybko. Sprawdźmy taką bitewkę, dwa gold soniki i jeden kuponik na trzech graczy i oczywiście tryb standardowy, ponieważ ja na innych trybach nie gram.
Sprzedajemy sobie to i czekamy, albo przywołamy sobie boty, jak nikt nie dołączy, to będą z nami nasze boty. Jest z nami Ginold, Shelly. Pewnie nas wyruchają, jak to boty, ale zobaczymy, może tym razem rola się zmieni i my będziemy ruchać ich. Tego jeszcze nie wiemy. No tutaj pierwszy skinek dla nas, ale już tutaj niestety drugi dla naszego ukochanego pro playera Shelly'ego. I kurwa, zobaczymy, kto zgarnął, no Sweezy, dobra. 7 złotych, no jest to wynik, kurwa, niezbyt zadowalający. Aczkolwiek lepsze takie coś niż nic, prawda? Sprawdźmy sobie, zaryzykujmy zadyszkę. Może się uda, może nie. Oby się udało, jak coś to tam jeszcze w ekwipunku mamy 7 złotych. Także na spokojnie, no wszystko przez tą pierwszą bitwę, tak? Która nas zdymała, kurwa, na maksa. Bo ja zapomniałem, że mam dzisiaj taki mały balans. Okej, P90. Elite Build, nie ma źle. Tutaj no i kurwa flashbacki. Ziomuś ma mocne flashbacki. Ale stąd może dropnąć coś kurwa niezłego. Dobra, chyba jest dla nas. Kurwa, jest remis, moi drodzy. Kto wygra? No kurwa, Dominik. Ale też bitwa na zero. Niestety. Mamy równą dychę w sumie. To zróbmy dwie bitwy za 5 zł. Skoro teraz nas wydymał już dwa razy, to teraz musi oddać. Ja bym polował jakieś 2T, 1 Goldson za 5,20, również na 3. Bo z tych skrzyneczek Once Upon a Time może wylecieć, proszę Państwa, bardzo fajne rzeczy mogą wylecieć. Mi raz z tego wyleciał ten tutaj agent, nie wiem czy... O, ten agent mi raz wyleciał. I on jest warty 50 zł, jeszcze jest AUK dość fajny, też za 50 zł prawie. No tak, to jest jeszcze tutaj puls, ok, dobra. Zmienienie scenerii, nie wiem, o co tutaj chodzi. Ok, dla nas. Okej, lecimy dalej. Oj, tu chyba też dla nas, okej. No i teraz, żeby tylko Goldson nas nie wyruchał. No i chyba nas wyruchał ziomuś. Nie, my ich wyruchaliśmy. I mamy już 15. Okej, to już możemy trochę, już mamy dwie dyszki. Powoli się odkuwamy. Sprawdźmy. Tak, mamy... Coś tutaj to laguje. Dobra, mamy 19 zł. I co za te 19? Czekajcie, ja sobie odświeżę stronkę, bo nie wiem, o co chodzi. Co z tych 19? Ja bym ponowił ten proces, bo te bitwy są, one kosztują mało, a mogą dużo dać. Także jeżeli jesteście nowi na G4, macie mały balans, jak najbardziej polecam wam tutaj te właśnie skrzyneczki Once Upon a Time i Goldson, bo one potrafią w bani trochę zamieszać, że tak powiem. No potrafią oddać siarczyście, a są tanie, więc co, koteczku, co byś chciał? Chcesz się pokazać dla widza?
Proszę bardzo, tu jest kicia. Malutka. Pokazuje się dla widza. To super. Kokićka, teraz proszę cię, teraz nie. Zrób sobie, połóż się, poczekaj, potem się będziemy bawić, bo mały kotek potrzebuje zabawy, nie wiem, czy wiecie, ale mały koteczek musi się bawić, bo inaczej mu odpierdala, tak jak mojemu teraz, bo się z nim nie bawię. A teraz byłem zawieźć narzeczoną na lotnisko, której mnie nie było i pierwszy raz został sam w domu. I myślałem, że rozpierdoli całą chatę, ale o dziwo wróciłem i nic nie było rozjebane, więc jak najbardziej na plus. Tutaj chyba widzę pacjenci nie dołączą, więc sobie przywołamy bociki. Ja sobie tutaj wezmę komuszka. Mamy Snacks, Pago. Jakby ktoś się pytał, co na grzale, to jest to taki duży czarna porzeczka z V-Juice'a. Co tutaj do mnie ktoś pisze? Okej, to co tutaj ten kotek robi? Aha, o co? W ogóle nie widzę bitwy, chyba przejebaliśmy. No kurwa, Nexowi ładnie dało, widzicie? Z 5,20, 19,36. Ta bitwa ma wielki potencjał. Także zrobimy ją jeszcze raz, bo nie, wiecie co? Albo dobra, zrobimy ją jeszcze raz, jeszcze raz. Albo do takiej sobie dołączymy. Za 6,40, zobaczymy, może się uda, może. Muchawę tutaj wymuchujemy, wymuchamy ze stronki. Okej, okej. Dobra, Mak tutaj jest proficiakiem. I to skrzydełka? Co z... Aha. No taka bitwa, że tak powiem, no niby wygraliśmy, ale tak naprawdę przegraliśmy. Bo, że tak powiem, no kurwa, nic prawie z tego nie mamy. Sprawdźmy takiego jednego morka. Sprawdźmy, zaryzykujmy. Wy tak, czy to są takie małe sumy, ale grajcie z głową, pamiętajcie zawsze, podchodźcie do tego z dystansem. Nie wczuwajcie się za bardzo, bo może was kurwa na fali ponieść. No i tutaj przejeba, ale Borys wyjebał nas w szambo, zdobywając Factory New Franklina. No ciekawe, że to jest takie tanie, że to jest trochę droższe. No dobra, może otworzymy sobie parę skrzyneczek, bo mamy te 6 zł, no już tak, no widzowie, no z 50 zł ciężko jest coś wskórać. No niestety taka jest prawda. No ale zobaczymy, czekajcie, tutaj jest to, ten milspec nie, milspec nie, milspec nie. Jak już to bym chciał otworzyć, gdzie jest ta skrzyneczka? Była taka, a nie, czy to nie była eventowa, event się chyba już skończył, widzowie. Chyba event się skończył, wiecie? Bo nie mogę zlokalizować tej skrzyneczki. Coś mi tu przyszło? Nie, okej. Dobra, no o, ten! Champion. Zobaczmy sobie czempionika. Oj, najgorszy skin. Ty kurwo, chuj nie champion. Dobra, to zrobimy sobie bitwę.
Wychodzi na to chyba, że ostatnią bitewkę zrobimy sobie z Goldsonem. Nie. Stać nas na farmit, okej. Na 4 graczy, publik, klasyka. Czekamy. No, ty Kicia, co ty tu od pani z szafy wybierasz? No kot kurwa otworzył se szufladę z kosmetykami i se chodzi po kosmetykach. Dobrze, że moja konkubentka tego nie widzi, bo by była bardzo zła. Ale widzę, że botów nie ma, więc przywołamy sobie je, bo nie chce nam się czekać. Mi jak i wam. Czekać, aż dołączą jakieś kurwa flajtuchy, więc są i one. Bandura, Pewor oraz Shelly. No, ekipa kurwa niezłych pojebów, także sprawdźmy, co tutaj. No i kurwa Shelly. Shelly, jak widać, no głupi ma więcej szczęścia, że tak powiem. Nie obrażaj się Shelly, to wszystko jest pod kontencik. Ale niestety dzisiaj się nie udało nasz challenge. Zostaliśmy pokonani przez kurwa ten temat. Nie udało się, ale kto wie, może następny raz się uda. Także śledźcie kanał i do zobaczenia. Hejka. Trzymanko, trzymajcie się.